Witam Was ponownie, moi drodzy, z tej strony soltys Gamesmasters. Kolejna część analizy filmowej setu Innistrad Vow. Karty multikolorowe, artefakty oraz landy. Rozpoczynamy od karty Ancient Lumberknot. Za 4 many dostajemy de facto gościa 4-4. Jest to solidny uncommon, który w połączeniu z innymi uncommonami może naprawdę robić różnicę w kombacie i zwiększyć bardzo mocno jakby szybkość zabijania przeciwnika. Pamiętajmy o tym, że jest kilka komb z nim ciekawych. Oczywiście już nie mówię o gościu 1-13, prawda? Który staje się nagle 13-13, bo to jest pewnie zbyt już takie daleko idące combo, ale jest kilka komb naprawdę sensownych stworów, które można z tym gościem połączyć. Na przykład uncommonowy, sorry, commonowy trainer 1-4 zielony, tak. Pewnie jeszcze kilka innych pozycji ciekawych, które tutaj akurat teraz mnie przychodzą do głowy, ale spokojnie można z tą kartą w odpowiednim deku zrobić sporą przewagę sobie. Oczywiście też to jest fajne, że to nie działa na kreatury oponenta, prawda? Tylko nasze wzmacnia, więc to jest bardzo mocny efekt. No i też bardzo piękny art, moim zdaniem taki naprawdę tak powinien wyglądać właśnie fajny art Treefolka, bardzo, bardzo ładna, ładna grafika przy okazji. Kolejna karta Anje Maid of Dishonor, karta, którą musimy grać, moim zdaniem nie ma dyskusji. Za 4 many 4-5 z bardzo mocnym efektem, token Blooda i możemy poświęcać te tokeny, nawet nie tapując się, żeby odpalać efekt Gain Life, Drain Life, co często będzie w dobrze złożonym deku wystarczające, żeby gościa dojechać, ewentualnie kupić sobie trochę czasu po prostu i dać radę. No to jest naprawdę za taki koszt mana, jeszcze bardzo duża łatwość splashu, więc do jakichś deków, szczególnie z zielonym, na przykład, nie wiem, zielony, czerwony, prawda, albo zielony, czarny, można z łatwością splashować, także moim zdaniem no po prostu bomba, tak, karta, którą spokojnie można uznawać za bombę. Bloodtithe Harvester, karta, którą też no, musimy grać, świetny drop za 2. Oczywiście wymaga grania Rakdosem, ale jeżeli już gramy tym Rakdosem, będzie bardzo, bardzo pożytecznym ziomkiem. Zauważmy, że sam z siebie strzela za 2, a z łatwością możemy to powiększyć do 4, nawet 6 obrażeń, czyli zrobić z tego Uncommona de facto twardy removal. No i oczywiście też dobry naporowiec. Same superlatywy, świetny uncommon. Eruth, Tormented Prophet. Moim zdaniem to jest też karta, którą no nie ma opcji, musimy grać. Jest to karta, która Dla samych statsów jest warto zagrania, prawda? 2-4 za raptem 3 mana to jest świetna opcja. No i oczywiście, że efekt, który też daje radę, który daje card advantage. Absolutnie, absolutnie grywalna pozycja, też fajny splash. Także kolejna karta tutaj z multikolorów, którą musimy zmieścić w deku. Podobnie jest z Grolnokiem, chociaż no moim zdaniem ta karta, oczywiście są pewne układy deków, pewne układy kart, gdzie on może być bardzo mocny. Natomiast tak pod kątem statsów i tego, co robi jakby sam z siebie, to jest bardziej uncommonowy stwór. Wciąż pewnie wystarczająco mocny, bo ten UG jakby trochę żyje z tego, żeby przewijać karty. No oczywiście potem gdzieś tam docelowo daje ten card advantage, natomiast wydaje mi się, że to nie jest aż taka oczywista bomba, jak na przykład Anje, czy karta, którą omówimy dalej, czyli Halana and Alena. Ta karta jest naprawdę potężna, ponieważ ona sama z siebie daje dwa konterki jakby na stałe, przy jednym ataku, tak? Przy okazji jest też First Strike i Reach. No moim zdaniem tutaj naprawdę dwie, trzy tury, gdzie ta karta jest w grze i wygrywamy. Wystarczy, że tylko mamy inne kreatury, tak? Na ręku czy na stole. Świetna erka, też łatwa do splashu, kolejna łatwa do splasha karta, która no jest w stanie zdecydowanie wygrywać gierki samodzielnie. Kaya Geist Hunter, no ta karta moim zdaniem no nie jest jakąś wybitnym mitikiem. Na pewno potrzebujemy trochę tych tokenów, żeby tutaj ją w pełni wykorzystać. Oczywiście te kolory mają dostęp do tokenów różnego rodzaju, więc to nie powinien być jakiś wielki problem, no ale jednak nie zawsze akurat tak się złoży, że będzie na stole ten token i wtedy no nie wykorzystujemy tego efektu, w pełni tego efektu +1/+1 Death Touch. Wydaje mi się, że tutaj znaczy największą wadą tej karty jest to, że ona się po prostu słabo broni. Ale uważam, że no jednak jeżeli tylko mamy możliwość tych tokenów generowania, no to nie ma opcji, musimy nią grać. To jest zbyt mocna karta, żeby ją pominąć. Natomiast potrafię sobie wyobrazić deki, które nie generują w ogóle tokenów i wtedy ta karta po prostu jest za słaba sama z siebie, moim zdaniem. No także no, potencjał jest, natomiast to nie jest karta ewidentnie, która się musi zmieścić w każdej talii. Z kolei Murkoff Purifiera zmieściłbym zawsze grając tymi kolorami. Świetny, wart swojej ceny. Ziomek też jakby dosyć łatwe i powtarzalne card advantage. Często samo to card advantage może wygrać grę. Świetna sprawa, gramy zawsze.
Podobnie Markov Waltzer gramy zawsze, karta, która generuje naprawdę spore tempo. Jest szczególnie dobra oczywiście w dekach na training, gdzie możemy te premie fajnie rozdzielić i ten training odpalać dużo łatwiej. Do agresywnych borosów jak najbardziej jest to pozycja obowiązkowa, karta, którą spokojnie można wziąć nawet na pierwszym piku, bo naprawdę robi różnicę i miałem się już okazję o tym przekonać. Naprawdę tempo generowane przez tą kartę jest niesamowite. Odric Bloodcursed po prostu gramy, tak? To jest karta, która może już nie jest tak potężna jak tutaj niektóre inne erki wymienione, ale no, mimo wszystko jest to stwór za 3 mana 3-3, który przy odrobinie szczęścia da nam jeszcze jakieś ekstra korzyści. Trudno go nie zmieścić, to jest zbyt dobre statsy do ceny, żeby ta karta się nie znalazła w deku. A oczywiście, jeżeli się uda nam jeszcze coś ekstra uszczknąć, to tym lepiej. Old Ratstein to też karta, którą grałbym zawsze, chociażby z uwagi na statsy, prawda? Za 3 mana 1-4 to jest coś, co no, w dekach, które chcą trochę dłuższą grę grać, oczywiście jest użyteczne. No i statsy oczywiście plus ten efekt, prawda, że dostajemy tokeny, blood tokeny i insekty, tak? Tutaj to w połączeniu z statsami defensywnymi, które są naprawdę ciężkie do zabicia w początkowych fazach gry, sprawia, że no, oponent musi użyć twardego remowalu na tej karcie, albo będziemy robić bardzo fajną przewagę nią, więc moim zdaniem nie ma dyskusji, że musimy to zmieścić w tych kolorach, to jest naprawdę pozycja obowiązkowa. No i karta, która jest <coughs> już ewidentnie mega bombą, czyli po prostu Olivia, czyli nasza panna młoda z tego setu, prawda? Sprawczyni całego zamieszania. Statsy może nie porywają, ale już efekt, prawda? Flying Haste i to wskrzeszanie kreatury jest naprawdę świetne i oczywiście czasami wystarczy jeden, dwa ataki, żeby tą grę tutaj na swoją stronę przeciągnąć. No, koszt nie jest mały, ale jest wart swojej ceny ewidentnie. Ten efekt, ta karta i też znowu kolejna karta, którą dosyć łatwo możemy splashować nawet w zasadzie do każdego deku, który gra czarnym lub czerwonym bez żadnego problemu, bo jednak jest to karta aż za 6 mana, więc nie musimy jakoś specjalnie tej many wcześniej dobrać, tej splashowalnej, prawda? I moim zdaniem tutaj no, trudno jakieś wady znaleźć, naprawdę świetna pozycja, absolutna mega bomba, jedna z czołowych kart formatu.
Podobnie myślę oczywiście oczywiście przy zachowaniu proporcji wszystkich o Sea Guardian Paladinie za 4 mana 4-4, jeszcze z potencjałem na wzrost i na Trample i Lifelink, na rozdawanie Trampla i Lifelinka. Oczywiście musimy mieć do tego konterki, ale to jest jakby samo z siebie się dzieje, prawda? Także dosyć łatwo możemy tutaj tą kartą narzucić potężne tempo. Sama z siebie jest aż 4-4 za 4 mana, to jest świetny koszt. No naprawdę premium uncommon, karta, którą zdecydowanie, jeżeli się okaże, że WG będzie w miarę grywalne, można nią jakby forsować, brać na pierwszym piku nawet. Skull Skaab, czyli najtańszy exploiter w grze i solidny, tak? No, ten exploit daje nam dodatkowego stworka. Czasem będzie to przydatne, chociażby na przykład wtedy, kiedy ktoś nam zablokuje tego stworka jakimś efektem, że się nie odtapuje i tak dalej, prawda? A skończywszy na jakichś stworach, które po prostu chcemy poświęcić dla innego efektu, tak? Moim zdaniem jak najbardziej pozycja warta uwagi, grywalna no i broni się, tak? Nie musimy tego exploita używać, więc zawsze to jest w najgorszym razie gościu 2-2 za 2 mana. Torrens gramy zawsze, też nie ma dyskusji tutaj. Tak naprawdę nawet nie chcemy tym gościem atakować. To jest gość, którym po prostu gramy, znaczy zagrywamy go do stołu i zagrywamy sobie kolejne spele, tak, dokładamy sobie tokeny, aż gościa przejedziemy. Fakt, że te tokeny są jeszcze z training, jest już w ogóle niesamowity. Bardzo mocny generalnie efekt za no, raptem 3 mana, a też karta, którą spokojnie wezmę na pierwszym piku i będę chciał forsować WG dzięki niej. Vilespawn Spider po prostu mocny uncommon. Fajny na starcie, kiedy blokuje sporą część tych wczesnych agresorów, a potem w late game, kiedy już naprawdę się sporo tych kreatur na grobie zgromadzi, możemy go poświęcić dla efektu wstawienia kilku, czy nawet w skrajnych wypadkach kilkunastu kreatur na stół, co oczywiście powinno wygrać grę. Bardzo, bardzo mocna pozycja. Też tutaj nie ma dyskusji, że chcemy grać zawsze grając tymi kolorami. No i ostatnia karta też, podobnie jak wszystkie poprzednie multikolory, absolutnie zachęcam do grania. Za 3 many dostajemy 2-1 flyinga, co już samo z siebie jest zwykle wystarczające, aby zmieścić. No i tutaj przy okazji jeszcze możemy Non-Creature Non-Land odszukać i położyć na ręce, czyli dostajemy też card advantage, prawda? Zagrywamy z latającego stwora, przeglądamy aż 6 kart, to jest bardzo dużo, 6 kart z góry i wybieramy to, co nam tutaj odpowiada oczywiście w ramach tych możliwości, które daje karta. No, wydaje mi się, że tutaj oczywiście no, takie UR bardziej na spelach tą kartę przyjmie chętniej, ale spokojnie można nią grać nawet na zasadzie takiego trochę fishingu, że A nuż coś siądzie, chociaż tego nie mamy za wiele. Bardzo, bardzo mocna pozycja kolejna. No i wiadomo, no, Uncommony generalnie słyną z tego, że są to raczej pozycje mocne i tutaj zdecydowanie poza jakimiś pojedynczymi przypadkami, gdzie ta karta jest po prostu, powiedzmy, no niezła, ale niewybitna, no to i tak każdą z tych kart, które są Uncommonami, chcemy grać. No i przechodzimy do artefaktów. Blood Servitor. Ta karta mi się bardzo nie podoba, uważam, że brakuje jej czegoś, nie wiem, jeden z przodu, jeden z tyłu. Dwa mana za 2-2 i Blood Token to jest moim zdaniem słaba opcja, są dużo lepsze i osobiście prawdopodobnie tego nie zmieszczę. Boarded Window, to jest też karta, która mi się, czyli no, tak mówię, Servitor to dla mnie jest coś, co odpada. Boarded Window, ostatnia, znaczy kolejna karta i wydaje mi się, że to jest za mało, tak? Wydaje mi się, że to jest za mało. Oczywiście są deki, które ta karta będzie bardzo boleć, ale moim zdaniem to są takie deki właśnie, które no, trzeba najpierw je obejrzeć i powiedzieć, dobra, ta karta jest dobra, a na zasadzie wkładam ją w sideboardu na kolejne gry, tak? Nie jest to coś, co jest na tyle mocne, abym chciał to widzieć w main decku. Na pewno użyteczna zabawka jest w stanie czasami po prostu nam kupić ogromną ilość czasu, ale no, nie jest to karta mainboardowa zdecydowanie moim zdaniem. Ceremonial Knife, grałbym tym zawsze grając jakimś deckiem, który ma możliwość jakby się przebijać nie wiem, nieblokowalnymi stworami latającymi, albo jest też to całkiem niezła opcja pod na przykład WB Training, tak, gdzie mamy możliwość, no właśnie, dodając ten jeden powera z przodu, możemy odpalać trening, gdzie normalnie byśmy tego nie byli w stanie robić. To jest bardzo ciekawa też opcja, aczkolwiek no, karta nie jest wybitna, tutaj nie ma dyskusji, nie jest czymś, czym musimy grać. Natomiast ma swoje zastosowania. Oczywiście im więcej kreatur w deku, tym łatwiej jest tą kartę fajnie wykorzystać. Dollhouse of Horrors. Bardzo wolne, ale jeżeli się uda to odpalić kilka razy, to prawdopodobnie gry już nie przegramy. No osobiście jestem takim umiarkowanym fanem. Wydaje mi się, że format może być trochę zbyt szybki dla tej karty, ale jeżeli zbudujemy odpowiedni kontrolny deck z dużą ilością remowalu, to jest to spokojnie karta, która może być win condition, także solidna RK bez jakichś tutaj, wiecie, zachwytów niesamowitych, ale myślę, że tyle solidne, że pewnie w bardziej kontrolnym w jakimś UB, prawda, czy nawet UW, z dużą ilością po prostu interakcji ze stołem, z możliwością blokowania tych najlepszych stworów oponenta, jestem w stanie to zmieścić jako win condition. Honored Heirloom, moim zdaniem Grywalna pozycja. Tutaj i ta pierwsza opcja, i ta druga są użyteczne. Oczywiście najczęściej korzystamy z tego jako rampa, czy też mana fixer, ale ta możliwość exilowania karty z graveyardu to też może być bolesna bardzo dla wielu deków i ta karta może być naprawdę czasami takim, no, taką igłą w tyłku niektórych deków i mimo że jest <coughs> jakby jej głównym celem jest zrobienie many, to też będzie w stanie po prostu niektóre strategie, szczególnie te na przykład, nie wiem, UW, tak? Tej UW szczególnie będzie to boleć, bo tam jest sporo tych disturbów, ale nie tylko, tak? To jest na pewno bardzo użyteczna zabawka. Jeżeli gramy rampą, to jak najbardziej to mieścimy. Jeżeli gramy też z dekami, które korzystają jakby często z grobu, można to potraktować jako po prostu fajną sideboardową opcję, tak? Jako fajny taki właśnie Grave Hate po sideboardzie. Investigator's Journal, no tym moim zdaniem trzeba grać, tak? To jest czysty card advantage. Wymaga trochę czasu, ale wydaje mi się, że z łatwością tutaj możemy tam gdzieś na boczku sobie tą kartą tam te dodatkowe drawy zrobić i to najczęściej w limited będzie duża przewaga, żeby mieć tych parę kart więcej dobranych niż oponent. Także wydaje mi się, że to jest RK warta swojej ceny i jak najbardziej grywalna. Lantern of the Lost, no było nie było, jest to cycling z opcją na zepsucie niektórych strategii. Myślę, że spokojnie można to zmieścić jako tą kartę, powiedzmy to numer 40 w deku. Nic, co bym jakoś koniecznie namawiał, żeby grać, ale spokojnie jakby się broni, tak? Za dwa mana łącznie możemy zawsze tą kartę jakby po prostu zamienić na inną, trochę odchudzić deck. Jeżeli trafimy na deck, który korzysta z grobu, to oczywiście to jest też fajny sideboard, albo no właśnie opcja mainowa, która akurat siądzie trochę jak ta manodajka, tak? Wydaje mi się, że jednak widzę to jako sideboard, raczej nie będę tego pakował do maina, no ale z braku laku, jeżeli chcemy akurat, jakby tak powiem, dopchać deck, bo brakuje nam jakichś jednej, dwóch kart sensownych, to jest to w najgorszym razie po prostu cycling, a w najlepszym karta, która będzie bardzo boleć oponenta. Wedding Invitation, no wchodzi, dobieramy kartę, więc nie tracimy na tym nic. No i następnie dostajemy nieblokowalnego stwora. Jest to karta warta uwagi. Myślę, że w jakichś agresywnych wampirach, czy tam jakiś RG może robić różnicę, tak? Jest to ewidentnie efekt wart gry. Oczywiście tam mniejsza o to, że mamy wampira, czy mamy wampira, to jest tam drugorzędne. Bardziej chodzi o sam fakt, że nie tracimy karty zagrywając to, bo dobieramy od razu i możemy z miejsca odpalić w tej samej turze jeszcze nieblokowalność, to często będzie wystarczające, żeby zupełnie combat zepsuć oponentowi albo właśnie no po prostu wygrać grę wprost, tak? Także solidna pozycja, moim zdaniem dużo lepszy też taki cycling niż Lantern of the Lost, do maina przynajmniej, do maina. Oczywiście jeżeli gramy deckiem agresywnym, prawda, gdzie ta karta się przyda jakoś bardziej. No i landy, no wiadomo, tutaj jest stała śpiewka, ja te landy oczywiście po kolei pokażę, natomiast tutaj nie jest nic jakby dla Was chyba dziwnego czy zaskakującego, że oczywiście jeżeli gramy jednym z tych kolorów albo dwoma, a splashujemy jakiś inny, to jak najbardziej jest to karta, którą chcemy grać. Jeżeli gramy tymi dwoma kolorami, też to jest ok. No ale oczywiście są to w szczególności landy pomagające w splashu. Tak samo jest Sanctum. Oczywiście Evolving Wilds ponownie jest to karta, którą szczególnie jeżeli gramy trzema kolorami, to można rozważać. Przy dwóch kolorach często sobie daję spokój z tą kartą, chyba że jakoś bardzo mi zależy na nabijaniu grobu, ale to raczej jest tutaj akurat w tym formacie mało istotne. Także tutaj moim zdaniem to jest po prostu karta pod trzykolorowy deck. No i inne kolorki tutaj, inne połączenia, Storm Caved Coast, <clears throat> Sundown Pass, <clears throat> bardzo piękne arty, bardzo fajne karty. I przechodzimy do ostatniej pozycji, którą chcę omówić dzisiaj, jak chodzi o tą część analizy, czyli Voldaren Estate. No, karta stworzona pod deki na wampirach. Myślę, że no, ten efekt tworzenia tokena oczywiście jest na pierwszy rzut oka drogi, ale w wampirzym deku to powinno być stosunkowo tanie, nie wiem, kosztować 2-3 mana i być wystarczające, żeby zmieścić. Myślę, że grając dwoma kolorami ta jedna karta nie powinna kluczyć i można spokojnie ją rozważyć w mainie. Ja osobiście będę nią na pewno grał, testował, bo no, jest to jednak no, w limited de facto card advantage, prawda? Ponieważ tego Blood tokena możemy zamienić później niepotrzebnego landa z ręki na coś, tak? Więc ta karta w dłuższym runie generuje nam fajny card advantage. No i oczywiście też Blood tokeny są do wykorzystania w wielu strategiach wampirzych, także i nie tylko wampirzych, także moim zdaniem mocna pozycja, jeżeli gramy dwoma kolorami. Jeżeli gramy trzema kolorami, no musimy mieć dobry fixing, żebym to rozważył. No i na koniec jeszcze tutaj oczywiście te takie landy w postaci takich właśnie tutaj robionych ołówkiem, czy w każdym razie czarno-białe. Ładne pozycje tutaj po kolei, już nie będę pokazywał każdego, przejadę tylko. Każdy sobie może oczywiście wejść na stronkę i tam gdzieś poszukać, jeżeli jakiś art go najbardziej ciekawi. No, Tutaj spotkałem się z różnymi opiniami. Mi osobiście jakoś te landy niekoniecznie tak pasują stylistycznie do całości, no ale też absolutnie nie podważam, że to są piękne kawałki, piękne, powiedzmy, dzieła sztuki te landy i na pewno znajdą wielu amatorów. No i tyle, jak chodzi o tą część. Jak widzicie, jak chodzi o multikolory, w zasadzie mamy same grywalne. Z landów tylko ten Estate to jest nowość i ten Estate naprawdę daje radę. No, w artefaktach jest trochę gorzej, jest kilka takich kart, które niekoniecznie bym zmieścił. Szczególnie średnio podoba mi się Blood Servitor i też uważam, że Boarded Window też to są karty, które są sideboardową opcją. A tak poza tym to w zasadzie same grywalne pozycje. Gramy tymi kolorami i gramy tymi kartami, także tutaj jak chodzi o multikolory, nie ma wielkich zaskoczeń. No może jedynie Kaya jest kartą, która nie nadaje się do każdego deku, ale w tych kolorach raczej nie powinno być też problemów, żeby te tokeny uzyskać, więc tutaj też grywalna sprawa. Pozostałe karty po prostu jakość sama dla siebie. Także no, tyle jak chodzi o multikolor. Dzięki za uwagę i oczywiście jeszcze zachęcam Was, jak ktoś nie obejrzał, to do pozostałych części analizy. Dzięki, pozdrawiam.